Wczoraj w nocy odbył się wielki pokaz otwierający Gamescoma, a że strasznie mi w tym roku nie podszedł Summer Game Fest, no sorry no, ale to tak bardzo, że żadnego materiału nie nagrałem, to pomyślałem sobie, że nadrobię właśnie w ramach Gamescoma. Ale czy było warto? Powiem, że w miarę tak, bo pokazano nam masę ciekawych tytułów. No i nowe Call of Duty, ale to jest nieistotne, szczególnie, że dostanie swój szybki statement, nie?
No nie.
Wracając więc, bo istotne jest za to to, jakie najciekawsze produkcje nam pokazano w ramach tego pokazu. Także bez zbędnego pierdololo, zacznijmy ten materiał. W trakcie pre-showa na Gamescomie pokazano nam bardzo dobrze zapowiadającą się nową grę z polskiego studia One More Level, znanego wam z serii Ghost Runner. Jeśli ktoś z was nie grał, polecam bardzo. A tytuł to Valor Mortis, czyli pierwszoosobowy Souls-like. Wow, i tu mnie zaskoczyli od razu, szczególnie, że większość gier z tego gatunku to jest raczej TPP, więc wow. Dziejące się w alternatywnej wersji Francji z XIX wieku, w której Bonaparte włada Europą. Kurwa, Wolfenstein? <laughs> I będziemy walczyć z jakąś nadprzyrodzoną mocą.
Mają rozmach, skurwysyny.
Dodatkowo gra zaoferuje nam również walkę z oponentami nie tylko z wykorzystaniem broni białej, ale także przy pomocy broni palnej oraz nadludzkich zdolności, które będzie posiadał bohater, co jest dla mnie <laughs> dosyć, powiem szczerze, bardzo ciekawe. Zapowiada się to naprawdę dobrze i nie mogę się doczekać jej premiery, która odbędzie się w przyszłym roku na Xbox Series, PlayStation 5 oraz PC. I właśnie przechodzimy do tego statementu. Po pierwszą zapowiedzią na faktycznym pokazie był Call of Duty Black Ops 7, który
Panie, idź pan w chuj.
premiera już 14 listopada na aktualne oraz na stare konsole i PC. Mimo początkowo dość mieszanych odczuć, najwidoczniej ten tytuł sprzedał się na tyle dobrze, że twórcy tworzą drugą odsłonę, która była pokazana na Cinematiku. Nice! A tak poza tym to jedynie co o niej wiadomo aktualnie, to to, że ma być ona większa i lepsza względem pierwszej odsłony. Ale co do dokładniejszej informacji to co wy, nie dowiesz się. Na razie nie. Premiera w 2026.
Po wielu miesiącach plotkowania oficjalnie zapowiedzieli nową grę z Lego Batmanem, który tak samo jak Skywalker Saga ma różnić się od pozostałych odsłon klockowej serii. Bo ma ona nie tylko, i to tylko moje przypuszczenia na podstawie tego, co ja właśnie w tym momencie zobaczyłem, parodiować wszystkie filmy, jakie dostaliśmy z Mrocznym Rycerzem do tej pory, czyli ten z Pattinsonem, trylogią Nolana oraz Keatonem. Ale również ma zaoferować otwarty świat oraz gameplay wprost wyciągnięty z gier Arkham?
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Ej, powiem szczerze, kupili mnie w tym momencie, naprawdę, wow. Więcej szczegółów pewnie poznamy w przyszłości, ale to, co pokazali, naprawdę zainteresowało masę osób. Mam nadzieję, że nie odwalą tak jak właśnie w Skywalkerze, że napierdolą aktywnościami pobocznymi i znajdźkami, jak popierniczeni, bez ładu i składu, z czego są dość w sumie znani i zaoferują coś naprawdę wartego, nie tylko na pierwsze godziny, ale też i po 20-30. Nie, żeby się nie skończyło w ten sam sposób, to będę zadowolony, naprawdę. Obym się mylił. Ale znając dotychczasowe gry Traveller's Tale, mam mieszane odczucia. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Premiera jak zwykle w 26 roku na aktualne konsole Nintendo Switch i PC. Zgodnie z przewidywaniami i oczekiwaniami podczas imprezy ujawnili nam zwiastun drugiego sezonu Fallouta od Amazonu, który no, jakżeby inaczej wygląda świetnie. Już pierwszy sezon był zresztą naprawdę dobry, nie? Więc tu było bez zaskoczenia. Na którym pokazano nam zresztą między innymi podróż do New Vegas, znanego bardzo dobrze fanom serii, który też nie był zaskoczeniem, jeśli oglądaliście właśnie pierwszy sezon. No co?
Mogę więcej powiedzieć, no.
A no tak, data premiery, która odbędzie się, i tu zaskoczenie, bo w tym roku, a dokładniej 17 grudnia, czyli na ten piękny, magiczny, świąteczny czas. Nice! Zwiastun dodatku do Indiana Jonesa, czyli Zakon Olbrzymów, w którym nasz Indiana wyrusza na nową przygodę w celu odkrycia największej tajemnicy starożytnego Rzymu. No powiem, że zwiastun prezentuje się naprawdę dobrze i na dodatek z ciekawą tematyką. Na ten dodatek nie powiem.
Mają rozmach.
Premiera dodatku odbędzie się za 2 tygodnie, czyli 4 września. Więc to idealna okazja, by wrócić do Indiany, bo tego cholerstwa jeszcze za chuja nie skończyłem, muszę zakończyć, kurwa. Na dodatek, na tym samym zwiastunie twórcy potwierdzili wydanie portu gry na Nintendo Switch 2. I super! Ciekawe, jak będzie to wyglądać i chodzić na pstryczku, ale patrząc na dobrą w miarę optymalizację Cyberpunka na tej samej platformie, Mogę być spokojny. Jakby serio. Zanim pójdziemy dalej, to przejdźmy szybko przez inne ciekawe rzeczy z pokazu. Ale nie na tyle ciekawych, by jakkolwiek o nich mówić dłużej niż 30 sekund. A mianowicie pokaz Marvel's Deadpool VR, który wkurwia mnie tym, że będzie to grą VR-ową. Jakby serio? Z premierą na 18 listopada. Kolejny krwisty zwiastun Ninja Gaiden 4, premierą na 21 października. The Outer Worlds 2, nie wiem po cholerę oni to pokazują, skoro miała swój showcase dosłownie 2 miesiące temu, ale spoko, to ich produkt, nie mój, jakby Obsidian, rozumiem. Ghost of Yotei, który zapowiedział na następny rok multiplayerowy tryb Legend, znaną fanom pierwszej odsłony. Spoko. Oraz Bubsy 4D? Okej, super, ale po co? I patrząc na ten zwiastun, to szczerze nie wygląda to w sumie aż tak źle jak na budżetówkę przystało, ale po co? Chociaż z drugiej strony może tym razem Energik nie będzie płakał, jak będzie w to grał. Miejmy taką nadzieję, ale słuchajcie, lepiej poczekajmy, aż to wyjdzie, nie? Śmieszne tylko jest to, że dostaliśmy Bubsy 4D dosłownie nie tylko przed Spyro 4, ale też i najpewniej przed GTA 6. Bubsy przed GTA 6? Teraz można umierać sobie. <laughs> Konami za lekko ponad miesiąc, bo 25 września umożliwi nam zagranie w nowego Silent Hilla, więc marketing musi trwać w najlepsze. I idealnym przykładem jest ten zwiastun na Gamescomie. I co mogę powiedzieć? No, wygląda to naprawdę dobrze. Jeśli Konami tego nie spieprzy, a jest na to spora szansa, <laughs> mam nadzieję, że tak się nie stanie, to dostaniemy jedno z mocnych tytułów wydanych w tym roku. Więc czekamy. Po wielu latach w deweloperskim piekle nareszcie, nareszcie zaprezentowano nam kolejny zwiastun Vampire The Masquerade Bloodline 2, który był w takiej sytuacji, że wręcz wielu myślało o tym, że mogła zostać ona anulowana. No sytuacja wręcz identyczna co z Dead Island 2, więc każdy zna tę historię zresztą, nie? Ale to, co można nazwać prawdziwą bombą w przypadku tej gry, to to, że nie tylko ją w końcu pokazano, ale również i otrzymaliśmy oficjalną datę premiery, która...
Nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
I to dosłownie, bo jej premiera będzie w tym roku!
O!
A dokładniej 21 października na PC, PS5 oraz Xboxach. Więc może tak jak w przypadku Dead Island 2, tak i Vampire będzie czymś naprawdę dobrym? Ja na to liczę w sumie. Na pokazie pokazano dość krótki zwiastun Resident Evil 9, który wygląda świetnie, a jeszcze świetnie, gdy zobaczymy dłuższe fragmenty z rozgrywki, które już latają po internecie. I to, jak znacząco różnią się od siebie w zależności od tego, z jakiej perspektywy będziemy grali. Bo tak samo jak w Resident Evil 8 Village, tak i w Requiem będziemy mogli swobodnie zmieniać perspektywy. Co jest fajną informacją, bo wiemy, że wielu nie przypadło jednak do gustu perspektywa pierwszoosobowa w najnowszych głównych odsłonach Residenta. Dla mnie to było dość odświeżające, ale wiadomo, ile ludu, tyle opinii. Dla mnie fajnie i zdecydowanie nie mogę się doczekać, aż w końcu ją zagram. A nie będę musiał czekać zbyt długo, ponieważ premiera dziewiątki odbędzie się 27 lutego następnego roku na nowe konsole i PC. Pamiętacie Black Myth Wukong?
No.
Ten niespodziewany hit 2024 roku, który pojawił się praktycznie wszędzie znikąd i walczył o nagrodę The Game Awards? No to twórcy zaprezentowali nam zapowiedź kontynuacji Black Myth, tym razem z tytułem Zhong Kui. Chyba dobrze czytam, nie? Jak się mylę, to sorry. No i nic nie mogę więcej powiedzieć, bo praktycznie to był teaser, który praktycznie nic nie mówił. Więc na premierę pewnie jeszcze poczekamy tak z rok, dwa, może i więcej. Zobaczymy. No i to tyle z tego pokazu otwierającego Gamescoma. Szczerze, początek był dość słaby, myślałem, że przez to przekreśli ona ten rok ostatecznie, ale powiem, że jak potem się to rozruszyło, to było naprawdę w pytę. Jasne, było dużo tytułów, które już znaliśmy, m.in. Resident Evil, The Outer World, Cronos, które zaraz wychodzi, ale było też masa, masa nowości i szczerze, aż jestem lekko zdziwiony, bo czemu tego nie mogli pokazać 2 miesiące temu na Summer Game Fest? The fuck! Ale nie ma co narzekać na tą listę, którą dostaliśmy, bo naprawdę jest ona mimo wszystko potężna. Dla mnie mocna czwórka na szóstkę. A wy jak oceniacie pokaz Gamescomu? Macie jakiś tytuł, który już zdążył zapaść wam w pamięci? I dlaczego to jest Lego Batman? <laughs> Piszcie w komentarzach na dole. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, z dzwoneczkiem oczywiście, by być na bieżąco z moją twórczością. Zapraszam Was również na poboczny kanał Mr. Master 2, link w opisie i na ekranie, jeśli jesteście zainteresowani dość luźną formułą. Oraz zapraszam Was serdecznie na moje inne sociale jak TikTok, Instagram i Twitter. Nie pożałujecie. No i co? Dzięki za oglądanie, mówił do Was Master i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie i cześć!